Proszę do siebie tutaj do góry przedstawiciela Claas. Nie będziemy marnować czasu, opowiadamy o Xerionie.
Moje nazwisko Marcin Małecki, jestem przedstawicielem AGCO Polska. Przed Państwem ciągnik, największy ciągnik Valtry, Valtra S353. Jest to ciągnik o mocy 370 koni. Ciągnik, który prezentujemy, jest tak naprawdę trzecią generacją już serii S. Gdy prezentowaliśmy pierwszy ten model w 2008 roku, był to pierwszy ciągnik, który miał system SCR, czyli selektywnej redukcji katalitycznej. Była to wtedy nowość, ale w tej chwili wszystkie firmy prezentujące tutaj traktory.
Case IH, model Magnum. Jest to największa maszyna, tutaj przedstawiam, 340 koni. Moc maksymalna tego ciągnika wynosi 374 konie. W systemie Power Booster moc ta dochodzi do 389 koni. Moment obrotowy to jest 1671 Nm. Ciągnik, jak tu widzimy, w pełnej krasie, linia to jest limitowana, srebrna linia, z okazji 25-lecia tego modelu.
Dzisiaj mam przyjemność prezentować ciągnik Agrotron 7250 ze skrzynią Vario. Jest to ciągnik, który został wybrany ciągnikiem roku 2013. A cóż go takiego wyróżnia ten ciągnik? Przede wszystkim nowocześnie zaprojektowany silnik Deutza oraz skrzynia. Ciągnik jest to masa ciągnika, która wynosi 9 ton. Jeżeli chodzi o silnik, tu zamontowany jest to silnik o mocy 263 koni.
I ze względu na zastosowanie sprzętu elektronicznego, możliwość dostosowania jakiejkolwiek technologii zewnętrznej, jaką jest na przykład prowadzenie równoległe. Marka Fendt i Massey, jak wspomniałem, łączy jedna firma kooperująca, czyli AGCO, różni ich miejsce produkcji. Jest to miejsce europejskie, jakim jest Beauvais podparyskie.